Ja widzę Lecha Kaczyńskiego jako postać tragiczną. Ja jestem, wyobrażam sobie, w stanie rekonstruować hipotetyczne przewody myślowe, łańcuchy logiczne, które prowadziły do tragicznych decyzji politycznych, które podejmował. Do tych tragicznych decyzji politycznych zaliczam wstrzymanie ekshumacji w Jedwabnem, to uczynił jeszcze nie będąc prezydentem Rzeczypospolitej przed laty. Do tych tragicznych decyzji zaliczam wspólne z bratem rozmontowanie koalicji parlamentarnej grożącej przyjęciem prawa o ochronie życia na terenie Rzeczypospolitej. Uważam to wszystko za tragiczne wybory. Tak? Tak tragiczne być może jak te, które podejmował Stanisław Mikołajczyk w swoim czasie. Być może historia Polski i świata musiała przetestować na Stanisławie Mikołajczyku, że koncyliacyjne rozwiązania w kontaktach z Józefem Stalinem są niemożliwe, że negocjacyjne i spolegliwe podporządkowanie się dyktatowi mocarstw, naszych zdradzieckich aliantów i naszych bliskich oprawców, że to grozi utratą życia nawet temu, kto w takie paktowanie wejdzie, prawda? Widzę tu analogię, bo być może potrzebowała historia Polski świętej pamięci Kaczyńskiego, Lecha Kaczyńskiego, właśnie po to, żeby było jasne, że kompromisowe paktowanie z dyktatem rzeczywistości geopolitycznej, <laughs> że musimy, bo nas inaczej dziś zlikwidują, jak nie podpiszemy Lizbony, to jutro postawią nas w stan likwidacji, że chowanie pryncypiów, tak, na lepsze jutro, a dzisiaj decyzje polityczne, które mają politykowi zagwarantować status a to najlepszego sojusznika Waszyngtonu, a to najlepszego przyjaciela Tel Awiwu, że to na nic się zdaje, kiedy zmienia się koniunktura międzynarodowa i nie ma koniunktury na niepodległą Polskę i wtedy nawet taki najlepszy przyjaciel Waszyngtonu i Tel Awiwu traci życie. Więc być może to wszystko musiało być na Lechu Kaczyńskim przetestowane w taki skrajnie okropny, straszny, tragiczny, morderczy sposób, żebyśmy się wyzwolili z takiego myślenia, że coś nam tutaj zagwarantuje właśnie sojusz egzotyczny. Polacy są jedynymi, perspektywicznie, jedynymi swoimi sojusznikami. Jeśli Polacy nie będą swoimi sojusznikami, to nikt się o nich nie upomni, nikt nie będzie po nich płakał.
Wszyscy, jak wiadomo, lubią spokój i
Nie nadstawią karku za nas, bez nas.
bez Polaków jakoś ten spokój lepiej im się układa, prawda?
Tak. Jeśli tu mogę <clears throat> się zatrzymać, bo mam nieco inną ocenę Kaczyńskiego, Lecha, prezydenta Lecha Kaczyńskiego w tej sprawie. Na pewno pewnikiem jest to, że bez silnej Polski, jakiejś podmiotowości naszej, to sojusze nic nie są warte. I ja dlatego cofnąłbym się nie do Mikołajczyka, ale do Becka, do sytuacji 37-8 roku. I tu widziałbym dylemat Kaczyńskiego i w tym sensie to, co on zrobił, podpisując Lizbonę, widzę jako wybranie opcji niemieckiej, jako ratunek przed opcją rosyjską. Oczywiście możemy wiedzieć, że jednocześnie te dwa mocarstwa, tak jak i dzisiaj, tak i wtedy, współpracowały ze sobą, ale mimo wszystko lepiej było się znaleźć po tej stronie frontu niż po wschodniej. Także tu bym bronił prezydenta Kaczyńskiego. To Tak, no ale tak.
Jest dłuższa rozmowa. Ja obstaję przy tym, że jak się podpisało Lizbonę, no to nie trzeba potem grymasić, że Amerykanie umywają ręce. Jeżeliśmy się sami zapisali na klienta, na wasala niemieckiego, bo tym było podpisanie Lizbony, samiśmy to zrobili, no to chyba wytrąciliśmy tym jakieś argumenty ewentualnym fanom, jeśli tacy istnieli wówczas rzeczywiście w Waszyngtonie, fanom Polski niepodległej.
Tu się zgadzam.
Myślę, że po takiej akcji trudno się dziwić, że nikt w Waszyngtonie się nie zachęcał prezydenta Obamy, żeby przerwał tę partię golfa i jednak przyleciał wulkan, nie wulkan, żeby przyleciał do Warszawy. Ale jeszcze wracając do tego wczorajszego ruchu.
Ruchu.
No i potem wychodzi ten ruch z tej sali kongresowej i ja tam nie byłem,
A właśnie, to jeszcze mimo wszystko przerwę.
bo tam
Był pan przecież w komitecie poparcia na prezydenta pana Jarosława Kaczyńskiego. Dostał pan zaproszenie właśnie do Pałacu Kultury i Nauki na to właśnie ten ruch społeczny?
no prawda, że tam za zaproszeniami tylko, no ale
No ale dostał pan czy nie?
no jakoś się nie przypominam, no.
A no właśnie.
Jakoś się nie przypominam.
Bo ja też byłem i też nie dostałem. Jak pan to tłumaczy?
Ale to, no dobrze, ale żeby to wszystko nie wyglądało na to, że ja tu jakieś się silę na złośliwości, bo nie dostałem jakiegoś zaproszenia.
Małostkowość jakąś. <laughs> A nie, nie.
Bardzo proszę, żeby to nie zostało w ten sposób odnotowane.
Ja tu stawiam tezę, że już tu została jakaś preselekcja dokonana, czyli nie ma to, tak zresztą jak pan stwierdził, zamierzenia takiego szerokiego frontu wszystkich sił patriotycznych.
No ale to też umówmy się, że ja tutaj być może w ogóle się nie nadaję na jakiegoś szerokofrontowca i to nie jest żaden miernik niczego, prawda? Natomiast po wyjściu, po tym jak dołączył pochód z sali kongresowej do nas, wiernego ludu zgromadzonego na krakowskim przedmieściu. Mogłem wysłuchać przemówienia pana premiera Jarosława Kaczyńskiego, który znowu został przedstawiony jako prezes Jarosław Kaczyński. I bardzo się wsłuchiwałem w te słowa. I co usłyszałem? Usłyszałem na koniec, że wzywa pan premier wszystkich, żeby dalej tutaj bywali co miesiąc. No to, a potem prowadzący narrację konferencjer powiedział, że wszyscy pięknie się spisali, bo nie dali się sprowokować. No to ja tak powiem, że zgromadzić w mieście stołecznym na centralnej ulicy może 15, a może 25, a może więcej, jak chcą optymiści. Ludzi, którzy samą swoją obecnością mówią, że chcą państwa polskiego i potem wyznaczyć temu zdarzeniu taki horyzont, że to dobrze, że tam przyszli i że nic z tego nie wynikło, bo jakby wynikło, to może coś złego by z tego wynikło. A po drugie, tym ludziom zaproponować jako działanie polityczne, żeby tam jeszcze kiedyś przyjechali, to jest program ludzi szalonych. Ludzi szalonych. Ja uważam, że lepiej już nie będzie. Ja uważam, że ten weekend ostatni, analogia historyczna, ja uważam, że to jest marzec 81 bis. Porozumienie bydgoskie bis.
Tak.
Porozumienie z rzeczywistością, tak?
Tam, tu jest wiara, że PiS demokratycznie odbierze władzę.
Polityczną.
Tak się nie stanie, to wiemy.
Ależ przecież gdyby pan Grzegorz Schetyna z panami generałami, jakkolwiek oni się nazywają i jakikolwiek język jest ich językiem ojczystym, gdyby oni sobie wyliczyli, a przecież oni sobie codziennie coś liczą, naukowo, nie tak amatorsko jak my, że tu wróżymy z fusów, z gazet, z telewizji. Oni się to liczą naukowo, badają nas. Od wielu dziesiątków lat nas badają. Więc gdyby oni sobie przypadkiem wyliczyli, że my ich naprawdę możemy przegłosować, no to oni pierwsi zmienią reguły gry, wywrócą szachownicę i żadnej tutaj demokracji nie będzie i nawet Gazeta Wyborcza pierwsza będzie pisała, że demokracja nie zawsze jest najlepsza.
Nie zawsze to.
Nie zawsze się sprawdza, tak?
To zdaje się i nieżyjący Geremek też twierdził, że ta demokracja to dobra, ale nie zawsze, nie.
No właśnie, bo demokracja, demokracja, ale ktoś tym wszystkim przecież musi rządzić.
Ale racja musi być po naszej stronie,
No więc Porozumienie Bydgoskie, marzec 81.
że okazja została zmarnowana teraz.
Dla tych, co nie sięgają pamięcią w tak zamierzchłą przeszłość, no to jest ten moment, kiedy Związek Niezależny, Samorządny Związek Zawodowy Solidarność przewodzi wielkiej mobilizacji Polaków I ta mobilizacja zostaje stłumiona i odwołana pod groźbą interwencji sowieckiej, która, jak dziś wiemy, wtedy akurat nie groziła faktycznie. Zostaje to rozmienione na drobne przez specjalistów od dialogu, właśnie wymienionego wyżej Bronisława Geremka, niech mu ziemia lekką będzie. To był taki wewnętrzny zresztą zamach stanu w Solidarności, taki pucz, bo został wyautowany i wykolegowany wtedy Andrzej Gwiazda z procesu decyzyjnego wyautowany, a potem jeszcze on musiał łykać tę żabę, to znaczy odczytać to porozumienie w telewizji. Ja analogię widzę tutaj taką, że po porozumieniu zwanym bydgoskim czas pokazał, że to był szczyt mobilizacji pierwszej Solidarności.
Perfidia. Tak, wtedy można było przejąć całą władzę.
Szczyt mobilizacji. No inna rzecz, kto by tę władzę wtedy przejął, prawda? Czy to było jedyne rozwiązanie? Ja stawiam sobie takie pytanie, czy to się tak nie okaże, że 9-10 kwietnia to już było to, na co nas stać? Czy się nie okaże, że to był szczyt naszych możliwości? I teraz co wobec tego w perspektywie? No ja bym ciągnął tę analogię. Ja uważam, że czeka nas jakiś stan wojenny bis. Mówię jakiś, dlatego że on może mieć różną formę, różną skalę. Może to będzie właśnie zaledwie pucz kuluarowy, a może to będą gry uliczne jakieś. Oby nie były krwawe. Oby nie były krwawe. Sądzę, że lepiej już było. Że od wczoraj możemy sobie mówić, że lepiej już było. To jest ten wariant pesymistyczny.